Premierę. Milena pierwsza.
No. Ale wiesz dlaczego? Bo ja ile godzin wcześniej miałem spać, to byłeś pewnie
A wniosek złożyłeś już? <laughs>
Czekaj, aż więcej osób się zbierze.
Albo możemy nawet bitwę zrobić, ja wyciszę mikrofon wtedy, żeby nie było sprzężenia.
Dobra, no. Witajcie, moi drodzy.
Jezu, wiesz, że ja zniknęła całkowicie.
Tylko muszę włączyć zaproszenie.
Dobra, odpalone. Ja wyciszam mikrofon, żeby będzie z twojego tylko szło. I wyciszam dźwięki.
Witajcie.
I też przycisz na maksa.
Mhm. Przyciszę, dobra.
Tak. I możesz mnie dodać. O.
Cześć, moi drodzy. Pierwszy raz <laughs> bitwa tak obok siebie.
<laughs> Jesteśmy tutaj, jest Klaudia, jest Dawid.
McDonald's oczywiście musi być zaliczony.
Tak, jemy obiad organizacyjnie.
najlepszy restauracja.
No ładnie wygląda.
Bo przepraszam.
Dawid, musisz chyba nam wspierać nas, żeby daleko nie poleciało.
Witajcie.
Pierwszy prezent razy dwa, siema Hubercik. Czekamy na jedzonko. Ja zamówiłem filet do fisza.
Ja zamówiłam oczywiście dwa cheeseburgery, chickera, frytki i fantę.
I Dawid wieśmaka w zestawie. Też z Fantą. Pozdrowienia od Huberta Cichotka.
Dzięki.
Pozdrów Huberta.
Tak, jesteś. A,
Siema Hubert.
Iza będzie w Warszawie za godzinę o 15 rano.
Cześć, moi drodzy. Mam tu przy sobie żel antybakteryjny Peach Bellini. <laughs>
BF and Bad Works?
Tak, no.
Super, najlepsze.
Bardzo fajnie, ładnie pachną.
Hej Dawidek.
Warszawa, moi drodzy.
Jest tam tyle ludzi w środku, że do stolika.
Cześć.
Zapytać, czy nagrywa pani na TikToka?
Tak, właśnie mamy
Tak, no.
Pani?
live'a.
A możemy zdjęcie?
<laughs>
Pewnie.
Dziękujemy bardzo.
Pokażę się na live'ie. <laughs>
Są fanki pierwsze. Będziecie na imprezie jutrzejszej? Jutro w klubie tutaj niedaleko robimy event.
Nie, nie, nie będziemy. Bo my z Łodzi przejazdem.
A ja też z Łodzi jestem.
My jesteśmy z Warszawy.
No to z Łodzi to przecież kawałek.
Złoci kawałek. Klaudia zdjęcia robi z fanami.
Tak, Klaudia.
O. Proszę bardzo.
Pozdrawiam. Wiesz,
O, może tak zrobię. O, i teraz nie poleci.
jak będę jadła, to już nie będę wstawać.
5.
<laughs>
<laughs> No nie, no wtedy nie ma co. Wtedy nie powinni w ogóle przychodzić po zdjęcie.
Tak, tak.
5 osób z jedną różą potrzebne.
Hej, kochani.
5 osób z jedną różą. <laughs> Czy jest Kelly Rose? <laughs> Jeszcze nie przyjechało.
Nie ma.
Będzie gościem specjalnym.
Nie istnieje ta osoba w ogóle. Nie.
Kamili też jeszcze nie ma.
Ona jest wytworem hejterów.
A Kamila będzie o północy.
Wyobraźni. <laughs> A właśnie, wiesz co? Kamilita będzie, bo ona się zamienia w kopciuszego północy już nie będzie.
A tak, jak kupił.
<laughs>
Albo jak Fiona zmienia się wtedy księżniczkę. Nie będzie kruczka, nie, nie. O.
Brakuje tylko jakiegoś super przystojniaka. <laughs>
Eryczka niestety też nie będzie.
Jego strata.
Ale zawsze możecie tam, wiecie, spam zrobić wiadomościami, że drzwi są otwarte, zapraszam. Tak, Klaudia będzie śpiewać, jasne.
<laughs> Cześć, kochani.
Jak chcecie bilety, jeszcze możecie napisać do mnie na priv na Instagramie, Odlotowa Agencja. Jeszcze coś ogarniamy.
Mhm.
Już 110 osób jest na liście.
No to super.
Nie, ja idę piechotą.
Dzięki, Teresa, za perfumy.
Maria. Jesteśmy tutaj koło Nowego Światu.
Julsi. <laughs> Fryzjer jutro.
Tak, fryzjer jutro, no.
Na ostatnią chwilę praktycznie.
No, może nie na ostatnią, było 10:30. Tak. Będzie pani do nas?
Nasze pyszności.
Dzień dobry. Dziękuję. Ale mamy komplet.
O, jest to pakowanie takie jak było, jak byłem mały.
Już po bicie kończymy, nie? I potem wznowimy.
Tak, 30 sekund i będziemy jeść.
To wszystko na trzy osoby.
No tak, bo przecież Klaudia nie zje sama wszystkiego.
<laughs>
Bo oni już tutaj dokuczają. <laughs>
A co oni myśleli, że wszystko ja zjem?
Także uważaj, uważaj, Dominik, bo ci Klaudia zje.
Pochłonę? <laughs> Wygrałam, moi drodzy, dziękuję bardzo. Marysia, dzięki.
Matko sobie.
Coś czuję, że będzie super weekend.
Będzie, będzie. Nie ma innej opcji.
Jeszcze wieczorem coś fajnego.